W Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie informacyjno-warsztatowe poświęcone inicjatywie Jeremie. Podczas spotkania uczestnicy poznali możliwości uzyskania środków finansowych na rozwój prowadzonej działalności.
W spotkaniu wzięło udział prawie 30 osób, tutaj 27, cieszymy się z tak wysokiej frekwencji, gdyż planowaliśmy, że będzie to 25 osób, także tutaj dziękujemy bardzo za udział w spotkaniu. Uczestnicy mogli się dowiedzieć szczegółowych informacji na temat ofert, które proponują pośrednicy finansowi w ramach inicjatywy Jeremie. I również zostali zachęceni do bezpośredniego kontaktu z pośrednikami. Pośrednicy oferowali nawet, że mogą przyjechać na indywidualne spotkania do siedziby firmy bądź do miejsca zamieszkania osoby zainteresowanej skorzystaniem z takich funduszy. Dlatego bardzo się cieszymy, że to spotkanie odbyło się wczoraj w Bełchatowie i mamy nadzieję, że będą owoce tego spotkania w postaci rozwijających się przedsiębiorstw.